Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do przygotowania niesamowicie pysznego dania. Będzie to danie mięsne, a jest to wołowina po burgundzku. Przepis na to danie znalazłam m.in. w książce Julie Child. Jest wyśmienite. Wołowina piecze się ponad 3 godziny. Dzięki temu jest mięciutka, rozpadająca się w zasadzie pod samym dotknięciem widelca, a jednocześnie jest bardzo aromatyczna, bo piekła się m.in. w winie z dodatkiem przypraw, a przez to, że piekła się długo i w niskiej temperaturze, to jak już wspomniałam, jest bardzo mięciutka i po prostu pyszna. Takie danie możecie spokojnie przygotować, jeżeli będziecie zapraszać swoich gości. Jestem pewna, że wszystkim posmakuje. Po więcej przepisów zapraszam Was na stronę www.kotlet.tv. Na początku kroję cebulę i inne warzywa na plasterki. Następnie do miseczki wsypuję troszkę mąki i pokrojoną na większe części wołowinę obtaczam pojedynczo w takiej mącznej panierce. Na patelnię wlewam troszkę oliwy, dodaję boczek i podsmażam, aż lekko się zrumieni. Wtedy dodaję wołowinę i obsmażam z wierzchu przez kilka minut, aż się zetnie. Następnie przekładam mięso do naczynia żaroodpornego, a na patelni na oliwie podsmażam pokrojone wcześniej warzywa. Warzywa również przekładam do naczynia żaroodpornego, dodaję do tego zmiażdżone 2 ząbki czosnku, liście laurowe, troszeczkę pieprzu, a także sól do smaku. Na wierzch kładę kilka gałązek świeżego tymianku, dodaję przecier pomidorowy i całość zalewam czerwonym winem. Do tego dodaję jeszcze bulion, najlepiej na bazie wołowiny, i wstawiam do nagrzanego do 200 stopni piekarnika. Podgrzewam przez 5 minut, a potem przykrywam pokrywką, zmniejszam temperaturę do 160 stopni i piekę przez 2,5 do 3 godzin. Mięso po tym czasie będzie bardzo mięciutkie i wyśmienite. Upieczoną wołowinę przekładam na talerz i dekoruję z wierzchu świeżym tymiankiem. Do tego podaję małe cebulki, a także możecie podać również ziemniaczki. Wołowina jest mięciutka i wyśmienita i spokojnie możecie to danie przygotować dla swoich gości. Po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.